Dziękuję za zadumę i minutę ciszy, a pana prezydenta bardzo proszę o zabranie głosu. Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, pan Andrzej Duda.
Drodzy zgromadzeni, drodzy rodacy, na czele z obecnymi tutaj państwem parlamentarzystami, paniami poseł, panami posłami, senatorami, szanowni państwo ministrowie, panie prezesie Instytutu Pamięci Narodowej wraz z przedstawicielami Instytutu Pamięci Narodowej, drodzy górnicy, drodzy przedstawiciele środowisk opozycyjnych tamtych czasów, czasów walki o wolną, suwerenną, niepodległą Polskę, drodzy harcerze, żołnierze, wszyscy wielce szanowni państwo, wszyscy zgromadzeni tutaj pod tym historycznym krzyżem na placu Marszałka Józefa Piłsudskiego w Warszawie i wszyscy, którzy są z nami za pośrednictwem wolnych mediów. 43. rocznica wprowadzenia w Polsce stanu wojennego. 43. rocznica otwartej wojny, którą komunistyczny reżim na czele z generałem Jaruzelskim wydał polskiemu społeczeństwu. 43. rocznica narodowej zdrady, jaką było wprowadzenie w Polsce stanu wojennego ze złamaniem wszelkich zasad, nie tylko przyzwoitości, Ale przede wszystkim nawet naruszeniem przepisów tamtej komunistycznej PRL-owskiej konstytucji, która wtedy obowiązywała. 43. rocznica przedłużenia agonii władzy narzuconej ze Związku Sowieckiego, władzy, która niewoliła Polaków w efekcie przez ponad 40 lat, do 1989 roku, do tamtych przemian. To było zdławienie społecznego wielkiego wybuchu pragnienia wolności. Ale zarazem w jakimś sensie była to paniczna i rozpaczliwa próba komunistów poradzenia sobie ze społeczeństwem, które nigdy się nie poddało, które, można powiedzieć, systematycznie od czasu, kiedy popadło w sowieckie zniewolenie, po tym, gdy Sowieci wypędzili stąd okupantów niemieckich, kiedy jeszcze niektórzy mieli nadzieję, że może uda się i wróci wolna Polska, od razu wprowadzono terror, więziąc i mordując żołnierzy Armii Krajowej, tych, którzy o wolną Polskę walczyli, tych, którzy nigdy się wolnej Polski nie wyrzekli, tych, którzy później stanęli do walki jako żołnierze niezłomni, żołnierze wyklęci, tych, których później po cichu przez dziesięciolecia wspominano, ale stanęli także zwykli ludzie, jak choćby w Poznaniu w 1956 roku. Czy później, kiedy zbuntowała się młodzież w 1968 roku, też żądając wolności. Czy wreszcie w czarnym grudniu 1970 roku, kiedy z kolei przeciwko komunistom stanęli robotnicy Trójmiasta, swoją krwią znacząc ten niezłomny szlak ku wolnej Polsce.
W 76 roku, kiedy znów sprzeciwili się robotnicy Radomia, Ursusa, Płocka i wreszcie w 80 roku, kiedy narodziła się Solidarność, największy na świecie ruch społeczny w historii, który okazał się rzeczywiście niesłychanie groźny, bo zebrało się w nim 10 milionów ludzi, bo ludzie zapisywali się każdego dnia spontanicznie, bo się nie bali mówić, bo wierzyli w to, że razem zmieniają świat. Niesieni także tym głębokim przekonaniem o prawdziwym istnieniu wspólnoty, przekonaniem, które narodziło się tu, gdzie stoimy. Pod tym krzyżem wtedy wzniesionym na spotkanie z Ojcem Świętym Janem Pawłem II, który w 1979 roku po raz pierwszy przybył, żeby jako papież spotkać się ze swoimi rodakami. Ludzie się spotkali z Ojcem Świętym w całej Polsce i policzyli się i okazało się, że są ich miliony. Myślących tak samo, nie bojących się razem modlić, śpiewać, wierzyć w to, że wolność jest możliwa. Zobaczyli, że jest ich tak wielu, złączonych wspólną wiarą i wspólnymi ideałami. To właśnie wyniosło i poniosło Solidarność. To właśnie tego komuniści się tak bardzo przestraszyli. To właśnie dlatego za wszelką cenę postanowili ją zdławić, kierując się instrukcjami z Moskwy. Ale dziś dobrze wiemy, że nie mogli liczyć na militarne wsparcie stamtąd. I że te próby relatywizowania, tworzenia jakiejś alternatywnej historii w postaci opowieści o tym, jak to komuniści, wprowadzając stan wojenny, uratowali przed interwencją Kremla, przed wywózkami na Sybir. Dziś wiemy, że to była bzdura, a stan wojenny to była zwykła zdrada. Zwykły strach, że utracą władzę. Zwykły strach, że zostaną rozliczeni za wszystkie popełnione zbrodnie. To dlatego wtedy, powtarzam, w panice popełniali następne. Dzisiaj jesteśmy tutaj, żeby uczcić pamięć wszystkich ofiar stanu wojennego, zapalając te świece, te światła, upamiętniając tamten wspaniały gest zrobiony przez ludzi na całym świecie dla nas, Polaków.
Świecy zapalonej w Wigilię przez Ojca Świętego Jana Pawła II w Watykanie, świecy zapalonej przez prezydenta Stanów Zjednoczonych Ronalda Reagana, świecy zapalonej w tysiącach domów na całym świecie, milionach, dla znaku pamięci, wsparcia i solidarności z Polakami, którzy się nie poddawali. Stan wojenny pochłonął co najmniej 122 ofiary. Co najmniej 122 ludzi zostało zamordowanych. Przynajmniej 90 z nich przez funkcjonariuszy Służby Bezpieczeństwa, MSW, ówczesnych komunistycznych władz, ówczesnych komunistycznych służb. Przede wszystkim pamiętamy o górnikach z kopalni Wujek, którzy stanęli od razu przeciwko komunistycznej władzy, nie bojąc się ani czołgów, ani transporterów opancerzonych, ani także, jak się okazało, i kul, które w ich kierunku zostały wystrzelone. Dziękuję górnikom za obecność tu dzisiaj z nami. Najwyższe wyrazy szacunku w imieniu całej Rzeczypospolitej, w imieniu wszystkich Polaków. To ci, którzy zginęli także później, w kolejnych dniach i w kolejnych latach, jeszcze w okresie trwania komunistycznych represji. Ludzie bardzo często bardzo młodzi. Bogdan Włosik, Grzegorz Przemyk, czy wreszcie błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko, którego 40. rocznicę śmierci obchodzimy w tym roku. Śmierci męczeńskiej. Za wiarę i za wolność. Za nas wszystkich. Za niepodległą Polskę. Dziękuję, że przyszliście Państwo po raz kolejny w to miejsce i jesteśmy tutaj razem Możemy się modlić i dać znak pamięci. Dziękuję panu doktorowi Karolowi Nawrockiemu i wszystkim przedstawicielom Instytutu Pamięci Narodowej za przygotowanie po raz kolejny tej uroczystości. Dziękuję wolnym mediom za obecność. To, że nie ma dzisiaj z nami po raz pierwszy od początku mojej prezydentury telewizji publicznej, to swoisty znak czasów. Smutnych czasów, jakie przyszły. Czasów, w których przedstawiciele obecnej władzy to także ci, którzy domagali się przywrócenia SB-kom ich emerytur. Przywrócenia emerytur tym, którzy ciemiężyli polski naród. Tym udziałowcom komunistycznego systemu represji, którym wolna Polska nie powinna nic wypłacić, powinna im raczej odpłacić za udział w zbrodniach, którego się dopuścili. Ale dzisiaj trzeba powiedzieć tak, jak zawsze, mówiliśmy konsekwentnie. Także tak, jak wtedy wierzyli i realizowali ci, którzy mimo stanu wojennego stali cały czas w oporze, aż do zwycięstwa. Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. I jeszcze Polska nie zginęła, póki pamiętamy. Cześć i chwała bohaterom. Cześć wszystkim ofiarom stanu wojennego. Cześć wszystkim ofiarom komunistycznych represji. Niech żyje Polska, o którą walczyli.
Prezydent Andrzej Duda, dziękuję panie prezydencie, a skoro jesteśmy tutaj, by pamiętać i zapalić światło, to poproszę harcerzy, aby wręczyli znicze przedstawicielom korpusu dyplomatycznego.
Przedstawiciele korpusu dyplomatycznego na naszych oczach złożą przed krzyżem tu w Warszawie światło wolności. Dziękujemy za pamięć, dziękujemy za ten piękny gest z Państwa strony. O zabranie głosu proszę teraz pana prezesa Instytutu Pamięci Narodowej, pana doktora Karola Nawrockiego.
Szanowny panie prezydencie, drogi korpusie dyplomatyczny, ekscelencje, ambasadorowie, drodzy przyjaciele z Miętnego, szanowni górnicy, drogie Polki, drodzy Polacy, szanowni państwo, 13 grudnia w świadomości historycznej naszej narodowej wspólnoty, świadomości historycznej wszystkich Polaków jest brutalnym końcem nadziei i symbolem końca nadziei narodu polskiego na Polskę suwerenną, Polskę, która nie jest tylko kolonią jednego z imperiów, na Polskę solidarną i odpowiedzialną społecznie. 13 grudnia w naszej świadomości historycznej jest brutalnym końcem nadziei narodu polskiego na Polskę, w której jest miejsce dla wszystkich, którzy Polskę kochają i przywiązani są do polskiej tradycji, tych z miast i wiosek polskich, i robotników, i intelektualistów, i rolników, i studentów. To pozorne zwycięstwo Komunistów rozbiło się o wielkie pragnienie wolności narodu polskiego, który jednak nie odpuścił i konsekwentnie dążył do tego, abyśmy mogli żyć w wolnej i niepodległej Polsce. To było pozorne zwycięstwo sowieckiej, komunistycznej i zdradzieckiej ideologii, które rozbiło się o genotyp wolności nas wszystkich, którzy jesteśmy też tutaj jako narodowa wspólnota. Drodzy Państwo, 13 grudnia to moment, w którym reżim przeciwko bijącemu sercu Polaków, blisko 10 milionów, i przeciwko polskiej duszy, budowanej od ponad 1000 lat na konkretnych tradycjach i odwołaniu do wartości chrześcijańskich. Przeciwko tej polskiej duszy reżim wysłał bardzo złych ludzi. Bardzo złych ludzi, którzy łamali prawo, którzy inwigilowali, złych ludzi, których działania miały doprowadzić do ewaporacji, wymazania całej prawdy o nas samych, ale także złych ludzi, którzy mordowali. I dziś jesteśmy tutaj, aby oddać hołd ofiarom stanu wojennego, dzięki których ofiarności i poświęceniu my możemy żyć w wolności. Szanowni Państwo, Polacy nie byli sami po 13 grudnia. Nie byli sami, bo solidarni z Polakami byli przedstawiciele tak wielu narodów na całym świecie. Dlatego bardzo dziękuję przedstawicielom wszystkich państw, które są dzisiaj tutaj z nami, za obecność i za tamtą solidarność po 13 grudnia 1981 roku. Wśród nich był najpotężniejszy człowiek ówczesnych czasów, prezydent Stanów Zjednoczonych Ronald Reagan, który powiedział jasno: pochodnia wolności płonie mocno i pali tych wszystkich, którzy chcą ją ugasić. Dziś też, drodzy Państwo, pochodnia wolności płonie mocno i nie pozwolimy ugasić naszej wolności i odpowiedzialności za historyczną prawdę i naszą narodową pamięć. Bardzo serdecznie chciałem podziękować panu prezydentowi Andrzejowi Dudzie za konsekwentne, Od lat patronowanie tej wyjątkowej uroczystości na placu Marszałka Józefa Piłsudskiego i zapalania znicza wolności wspólnie z kolejnymi prezesami Instytutu Pamięci Narodowej. Szanowny panie prezydencie, w kolejnych latach zrobimy wszystko jako Instytut Pamięci Narodowej, aby światło wolności w naszej Rzeczpospolitej nigdy nie zgasło. Dziękuję państwu, że jesteście tutaj. Niech żyje Polska! Precz z komuną!
Doktor Karol Nawrocki, prezes Instytutu Pamięci Narodowej. Skoro pan prezes mówił o pamięci, skoro zapalamy dziś światło wolności, skoro ta pamięć jest ważna, to żeby ona przetrwała, potrzebna jest sztafeta pokoleń. Więc zapraszam i pana prezydenta, i pana prezesa za krótką chwilę na taką krótką rozmowę z młodzieżą, a tej dzisiaj w tym roku przyszło tutaj całkiem sporo, za co młodym bardzo dziękujemy.
Dla nas koniec.
A znicze wolności przed krzyżem składają teraz przedstawiciele Kancelarii Prezydenta.
Tak?